I wracamy po serwisie informacyjnym. To jest program Galaktyka Pomerania na żywo z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Ja nazywam się Alicja Wyrwicka, a ze mną jest, jak co środę, Grzegorz Kluczyński, szczeciński bloger.
Witam serdecznie.
Cześć, Grzesiu.
Cześć, cześć.
Ostatnio rozmawialiśmy o dosyć nietypowym pomyśle na nietypowe przejście dla pieszych przy Szczecińskiej Filharmonii.
No i okazało się, że to ma swój ciąg dalszy. Po pierwsze, na Facebooku pojawił się profil, fanpage tak dla klawiaturowej zebry przy Filharmonii. Okazuje się, że ma dość duże powodzenie, bo tam wczoraj chyba było już ponad 2600 osób lubiących, czyli jest poparcie dla tego pomysłu.
Dużo.
A jeszcze, żeby było zabawniej, okazuje się, że takie przejścia funkcjonują w Polsce i tam jakoś w odróżnieniu od Szczecina żadne przepisy nie stoją na przeszkodzie. Już znane przejście w Warszawie na ulicy Emilii Plater przy Pałacu Kultury i Nauki, ale jeszcze okazało się, że takie przejście jest dużo bliżej, bo w Kołobrzegu.
Czyli lobbujemy dalej, bo okazuje się, że jest to możliwe.
Można? Można. Jak na razie się okazuje nie w Szczecinie, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni.
No to tak. Dojdziemy i do tego. Powiedz mi, Grzesiu, głosowałeś już na budżet obywatelski?
Jeszcze nie, jeszcze się zastanawiam, to znaczy mam już jeden typ, a drugi jeszcze tak czeka w kolejce, nie zdecydowałem się, a okazuje się, że w tym roku nie można zmieniać zdania, także muszę zastanowić się już tak konkretnie na dobre i dopiero zagłosuję.
Wahasz się?
Są na to 3 tygodnie, także trochę czasu mamy.
Poważna decyzja, ale głosować można dwa razy. Dlatego, że na ogólnomiejski projekt.
Tak, na projekt ogólnomiejski i na projekt dzielnicowy, czyli mamy tutaj 5 grup do wyboru, czyli jedną grupę dotyczącą projektów ogólnomiejskich i 4 odpowiednio do 4 dzielnic Szczecina.
Jacy są twoi faworyci w takim razie?
Jest dużo takich fajnych pomysłów, bo między innymi leżaki na Jasnych Błoniach.
Świetny pomysł, mnie też się podoba.
Pomysł, z którym ja już się spotkałem w innym kraju, gdzie takie coś funkcjonuje w parkach i sprawdza się doskonale, z tym, że to były akurat leżaki płatne. Nie wiem, jak to by miało być tutaj w naszym szczecińskim przypadku. Podoba mi się pomysł obserwatorium astronomicznego, są też pomysły rewitalizacji różnych miejsc, między innymi skweru na Turzynie.
Jeszcze kilku innych, mniejszych, większych miejsc, które są ładne, ale są niestety zaniedbane i być może tutaj budżet obywatelski na to wpłynie. Słyszałem też o projekcie rozwinięcia roweru miejskiego Prawobrzeże, no, chociaż nie wiem, czy to akurat... Być może budżet obywatelski to przyspieszy, bo takie plany są, tylko nie wiadomo, kiedy zostaną zrealizowane.
Nie dał... Tak, bo to
Także pomysłów jest sporo, tych projektów jest 134 czy 143, no coś koło 130.
koło 130. Mhm.
Jest w czym wybierać. No, mam nadzieję, że coś fajnego z tego wyjdzie.
Na pewno, na pewno myślę, że warto głosować. Mamy na to 3 tygodnie. Możemy wybrać właśnie albo, no czy 2 razy możemy głosować na projekt ogólnomiejski i na projekt do danej dzielnicy.
I co fajne, nie musimy ruszać się z domu, bo można zagłosować przez internet, nie trzeba iść do lokalu wyborczego, nie trzeba wypełniać formularza karty wyborczej, wrzucać do urny. Chociaż można również, bo i w Urzędzie Miejskim, i w siedzibach rad osiedli, ale jeżeli komuś naprawdę nie chce się wychodzić z domu, może to zrobić za pomocą dosłownie kilku kliknięć.
A jak już mówimy o rozruszaniu różnych miejsc w Szczecinie, to lubisz ryby?
Nie tak całkiem, ale od czasu do czasu lubię zjeść.
No bo właśnie ryby można było zjeść, spróbować, kupić podczas targu rybnego, a właściwie po witaniu jesieni na Podzamczu Szczecińskim.
I okazało się, że tych ryb sprzedano dość sporo, co było dla mnie dość dużym zaskoczeniem, bo przy takich imprezach jak Dni Morza, jak regaty, różne inne imprezy odbywające się na Wałach Chrobrego, zwykle było tak, że te ryby nie cieszyły się dużym zainteresowaniem.
Tam przede wszystkim trunki, napoje.
I pajda chleba ze smalcem. To była taka naczelna potrawa, a jeśli chodzi o ryby, tego zainteresowania nie było. Aczkolwiek było zainteresowanie na portalach społecznościowych, w komentarzach, były liczne zapytania, dlaczego jest tak mało ryb, tylko że tych ryb nie chciał nikt kupować, także tutaj podaż z popytem się nie zgadzała i niestety tych ryb nie było. A tutaj miłe zaskoczenie, były ryby, sprzedały się w naprawdę zaskakującej ilości, bodajże około 2 ton.
Tak, około 2 ton, ponad 2 tony.
Jak na tak małą kameralną imprezę w tak niewielkim miejscu, jakim jest rynek sienny, jest to naprawdę dobry wynik.
No właśnie, ta impreza cieszyła się dużym, dużym powodzeniem, bo sama tam byłam, widziałam, że tłumy Szczecinian przybyły, choć nie wszyscy byli zadowoleni.
A słyszałem też takie opinie, że stoisk niby za mało, że nie wiem, za mały rynek sienny, no, różne były, ale to myślę, że to jest taka nasza natura, że musimy sobie ponarzekać.
No tak, pojawiały się głosy, że 40 minut w kolejce po jedną rybkę tam niektórzy stali. To jest prawda, ale pamiętajmy, że ta impreza raczkuje. To był pierwszy raz, jak wiadomo.
Mam nadzieję, że nie ostatni.
No i miejmy nadzieję, że nie ostatni, ale jeżeli mówimy o samym Podzamczu, Tam powinno zacząć się dziać, bo 3 lata minęły, odkąd został rynek sienny zamknięty dla samochodów.
Tak, już będzie 3 lata. 2011 rok, o ile dobrze pamiętam. Samo Podzamcze tą nową historię ma już dużo dłuższą, bo już blisko 20-letnią, 18-letnią dokładnie. No i tak to powoli wszystko się rozkręca, rozkręca i tak nie może zaskoczyć, żeby już zaczęło się tam dziać na dobre. Chociaż właśnie pojawiają się takie fajne jaskółki w postaci imprez, które się tam odbywają. Podzamcze zmienia się, bo cały czas coś tam powstaje, tak troszkę może ostatnio niemrawo, ale pojawiają się kolejne pomysły. Ostatnio słyszałem, że na ulicy Mściwoja w kierunku Kamienicy Lojców tam ma powstać nowa kamienica. Tak samo pojawiły się już głosy, że w miejscu hotelu Arkona, który już też chyba ze 3 lata temu został zburzony, że w końcu coś tam ma zostać zbudowane. Na ulicy Kuśnierskiej kamieniczki, które nie są zabytkowe, ale są ładne, zostały odnowione, ale pojawiło się tam też coś innego, bo po lewej stronie mamy kamieniczki, po prawej mamy zamek i tam ostatnio zaobserwowałem taką dość dziwną rzecz, która na tym zamku się pojawiła, taki, nie wiem, taką przybudówkę, ale taką dość dziwną, taki twór, który tam wyrósł.
Wypiękniały. Ale wypiękniały. Twór taki. Dosyć dziwny twór.
Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. No wiadomo, ma to związek z remontem zamku, opery na zamku. A co to będzie, jak to będzie wyglądało docelowo, nie wiadomo. Na razie to wygląda dość dziwnie, specyficznie.
Specyficznie i dość nietypowo.
No, ale wytłumaczmy sobie to, że to jest w trakcie budowy.
Tak, to jest w trakcie budowy, jest rusztowanie, więc miejmy nadzieję, że kiedy to rusztowanie zniknie, zobaczymy już w pełnej okazałości, co tam takiego się dzieje, bo zamek się zmienia cały czas.
Zamek się zmienia, cały czas ewoluuje. Od samego chyba początku jego istnienia tam różne rzeczy się zmieniały. No, nie może to być wciąż jedno i to samo. Miejmy nadzieję, że coś fajnego tam się pojawi. No, na razie mamy narośl, tak to określmy.
Oby ta narośl była pozytywna. Grzegorzu, ty powiedziałam tutaj wcześniej, że 3 lata temu został zamknięty rynek sienny. No i cóż, przez te 3 lata nie za wiele się tam działo, chociaż było tak z takim pomysłem, że będą imprezy właśnie tam organizowane.
Tak.
To dopiero się zaczęło teraz.
Dopiero się zaczęło teraz i nie ukrywam, troszeczkę smutno mi z tego powodu, że miejsce, które ma potencjał, tak po prostu w tak wolnym tempie nabiera tego rozpędu, nabiera życia, bo jest to miejsce, które cieszy się zainteresowaniem zarówno Szczecina, jak i turystów, bo ludzie tam się pojawiają, tylko oni nie mają tam po co się zatrzymać, bo nawet nie ma tak prozaicznej rzeczy jak ławka, żeby po prostu na niej usiąść, odpocząć.
Trzeba skorzystać z ogródka kawiarnianego, ewentualnie po prostu zatrzymać się na moment, rozejrzeć dookoła i iść dalej. Nie jest to miejsce, w którym się zatrzymujemy, tylko przez które przechodzimy, które mijamy.
Miejmy nadzieję, że teraz to zacznie się powolutku zmieniać, bo dzieje się tam coraz więcej na Podzamczu.
I wielkie brawa dla ludzi, którzy wzięli sprawy w swoje ręce i się po prostu zabrali za to.
Którzy to organizują?
Robią naprawdę kawał dobrej roboty i liczę na to, że nie spoczną na laurach i będzie to działać dalej.
I oby Podzamcze żyło. Moim i Państwa gościem Grzegorz Kluczyński, szczeciński bloger. Dziękuję Ci, Grzesiu, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A my wracamy po krótkiej przerwie z kolejnym gościem.